Masz wrażenie, że Twoja masa mięśniowa rozwija się wolniej niż u innych osób, wolniej niż byś chciał? Niewykluczone, że stoi za tym wszystkim pewien problem, który będzie motywem przewodnim dzisiejszego nagrania. Oczywiście nawiążę do tego, jak z tym problemem sobie radzić i tym samym cieszyć się szybkimi efektami. Cześć, z tej strony Michał Kanclerz, Wasz trener z internetu i przygotowałem dzisiaj dla Was krótki test. Test, w którym będziesz zdobywał punkty. Te punkty niestety zamiast prowadzić do nagrody, będą prowadziły do potwierdzenia pewnego schorzenia, które niestety może jest właśnie również i Twoją przypadłością. Jest to skala Beightona. 5 konkretnych czynności. Zrób albo próbuj zrobić każdą z tych 5 czynności. Za każdą czynność otrzymujesz punkt, zarówno na stronę jedną, jak i na stronę drugą. Jeżeli mówimy tutaj o ćwiczeniu asymetrycznym, wtedy jest do zdobycia tylko jeden punkt. Zadanie numer 1. Przeprost w stawie łokciowym. Jeżeli wyprostujesz ramię, uzyskasz kąt 180 stopni. Jeżeli natomiast pogłębisz ten zakres o dodatkowe 10 stopni, no to wtedy dopisz sobie punkt za każdą z kończyn. Kolejne zadanie. Przeprost w kolanach. Kolejne zadanie, przed którym stoisz, to jest bierne, czyli z wykorzystaniem drugiej dłoni, dociśnięcie kciuka jednej dłoni do przedramienia tej samej kończyny górnej. Następnie, również biernie, czyli z pomocą drugiej dłoni, postaraj się wygiąć mały palec. Jeżeli sięgniesz dalej niż 90 stopni, no to wtedy też dopisujesz sobie punkt. Ostatnim zadaniem jest zrobienie skłonu z prostymi nogami. Jeżeli udało Ci się z łatwością dotrzeć do podłogi, no to wtedy również dopisujesz sobie punkt. No i do czego to wszystko prowadzi? Jeżeli uzyskałeś więcej niż 5 punktów, masz hipermobilność, masz genetyczne zaburzenie syntezy kolagenu, które to rzutuje niestety na tkankę łączną i anomalie mogą pojawiać się w obrębie skóry. Nie wiem, czy będzie tutaj to widać, ale sprawdźcie, czy jesteście w stanie wyciągnąć skórę dłoni aż do takiego pułapu. Normalne osoby tak nie potrafią, osoby hipermobilne, w tym ja, osoby, które mają dużo wyżej zawieszoną poprzeczkę związaną z rozwojem masy mięśniowej, z uwagi na pewien czynnik, o którym zaraz, będą mogły tak zrobić. Paulina tak nie umie. Kolejna sprawa, nad którą debatowanie zostawimy kanałach specjalizujących się w kwestiach kardiologicznych, jest właśnie niestety problem z narządami wewnętrznymi, właśnie z uwagi na to zaburzenie genetyczne. Tym niemniej, jeżeli masz więcej niż 5 punktów, miej na uwadze to, że warto się diagnozować pod kątem właśnie zdrowia kardiologicznego. Przechodząc płynnie do motywu przewodniego związanego z tym kanałem, czy hipermobilność utrudnia rozwijanie masy mięśniowej? Tak, jednoznacznie tak. Poproszę Was tymczasem o łapkę w górę, jeżeli liczycie na więcej materiałów dotyczących rozwijania masy mięśniowej, szczególnie w przypadku osób, które mają duże trudności właśnie z nabudowywaniem dodatkowych mięśni. Jeżeli odniesiemy się do tak zwanego wykresu normalnego, większość populacji, ogół populacji będzie normalnie rozwijać masę mięśniową. Będzie trenować, odżywiać, regenerować się w adekwatny sposób i wtedy może liczyć na pewne wyniki. Podczas gdy jest pewna część populacji bardzo dobrze predysponowana do tego, żeby rozwijać masę mięśniową. Ma przewagę szybko kurczliwych włókien mięśniowych, dysponuje dużą siłą, ma antropometrię, która sprzyja temu, żeby właśnie podnosić więcej, dźwigać więcej, sprawniej się regenerować i wcale nie za sprawą jakichś środków dopingujących.
Po prostu niektórzy genetycznie są predysponowani do tego, że będzie szybciej rozwijała się masa mięśniowa. Na razie do tego koszyka nie wrzucamy spalania tkanki tłuszczowej, podczas gdy po drugiej stronie barykady są osoby hipermobilne. Osoby, które możemy określić mianem tak zwanego hard gainera, czyli prawdziwy hard gainer to będzie osoba o długich, szczupłych kończynach i niestety hipermobilności. I ta hipermobilność wysuwa się na pierwsze pole, jeżeli chodzi o problem związany z tym, żeby rozwijać masę mięśniową. Mechanizm rozwijania masy mięśniowej jest dosyć prosty. Natomiast jeżeli przychodzi do praktyki, no to tutaj zaczynają się schody. Jeżeli chcesz rozwijać masę mięśniową, musisz zaskakiwać swoje ciało bodźcami. Bodźcami, które będą związane z obciążaniem mechanicznym mięśni. Tylko w przypadku osób hipermobilnych po drodze, kiedy chcielibyśmy zmusić nasze mięśnie do tego, żeby rosły, może pojawić się po drodze kontuzja. Wiotkie stawy, nadmiernie wiotkie stawy, nadmiernie wiotka budowa to niestety wysokie ryzyko kontuzji, zwichnięć, podwichnięć, przemieszczeń. No i o tym chyba nie trzeba długo debatować, że jeżeli mielibyśmy kontuzję, no to wykluczając się z treningu, raczej na jakieś duże efekty nie możemy liczyć. Natomiast właśnie w trakcie procesu treningowego, kiedy jeszcze nie dopuścimy do kontuzji, no to musimy liczyć się z tym, że próg bólu jest obniżony w kontekście nas, osób hipermobilnych, nas, osób, które mają tą trudność związaną z tym, żeby rozwijać masę mięśniową. Jeżeli jesteś dosyć wiotki, jeżeli twoje stawy ruszają się we wszystkie strony, możesz budować masę mięśniową i chciałbym, żebyś właśnie opuścił to nagranie z takim właśnie wnioskiem. Będę miał trudniej, ale to tym bardziej zmusza mnie do tego, żeby się zaangażować. Możesz budować masę mięśniową pod warunkiem, że zadbasz o stabilność. Twój główny przeciwnik w tym momencie to twoje ciało. Twoje ciało, które jest przezorne, asekuracyjne i będzie tak warunkowało układem neurologicznym pracę twoich mięśni, żebyś sobie nie zrobił krzywdy. Czyli gdybyś miał się dokopać do bodźców, które popchną rozwój twojej masy mięśniowej do przodu, a jednocześnie miał zrobić kontuzję, no to twoje ciało ci to po prostu uniemożliwi. Przerwiesz serię, zanim dokopiesz się do właściwych bodźców, chyba że popracujesz nad stabilnością. Równie dużym zaangażowaniem, w jaki sposób będziesz się odżywiał, w jaki sposób będziesz się regenerował, jakie ćwiczenia wybierzesz, powinieneś kłaść nacisk na to, żeby ćwiczenia wykonywać dokładnie, żeby obudowywać mięśnie gorsetem, który zmniejszy ryzyko kontuzji. Dopiero gdy będziemy się czuć bezpiecznie w danym ruchu, dopiero wtedy będziemy w stanie popchnąć nasze ciało do zbodźcowania się pod kątem tego, żeby rosła masa mięśniowa. Jeżeli w tym momencie pracujemy na małym obciążeniu, nie zawsze jest to wina złego programowania treningowego, tylko szczególnie w przypadku osób hipermobilnych jest to związane z tym, żeby na przykład rozwinąć mięśnie stożka rotatorów, czyli nie tylko właśnie mieć wielkie bary, ale również mieć sprawne struktury, które właśnie stabilizują głowę kości ramiennej w stawie. Analogicznie kość udowa, jeżeli latamy jak gąsienica, kiedy chcielibyśmy wyciskać hantle, kiedy chcielibyśmy cokolwiek podnosić, to musimy zwrócić uwagę na to, żeby mocno napinać mięśnie pośladkowe, żeby mocno stabilizować mięśnie brzucha. Stabilne ciało umożliwi nam dokopanie się do bodźców, które popchną rozwój masy mięśniowej do przodu. Jako osoba hipermobilna poprzedzaj każdy swój trening rozgrzewką obejmującą przynajmniej odrobinę segment, nad którym będziesz pracował i zawsze wplataj stabilizujące ćwiczenie na mięśnie brzucha jeszcze w trakcie rozgrzewki, czyli po rozgrzewce ogólnej zdecyduj się na to, żeby zrobić przynajmniej jedno ćwiczenie, w którym będziesz dbał o stabilność rejonu centrum. I rób normalne ćwiczenia. To jest ważne. Nie jakieś cuda na kiju, nie jakieś nie wiadomo jakie ćwiczenia rozciągające, bo w Twoim przypadku akurat nadmierna gibkość to już jest wyjściowy atut, tylko skupiaj się na stabilizacji, dokładnym wykonywaniu podstawowych ćwiczeń. To popchnie Cię do rozwoju masy mięśniowej. Jeżeli będziesz czuł się pod sztangą, czy pod maszyną, czy robiąc pompki niestabilnie, wiotko, to tym bardziej koncentruj się na tym, żeby ruch robić wolniej i dokładniej. Dzięki temu Twoje ciało Cię nie powstrzyma przed dokopaniem się do bodźców, które będą stymulowały wysokoprogowe jednostki motoryczne. W praktyce chodzi tutaj o to, że jak będę machał ręką, no to nie wykonam dużego obciążenia. Natomiast kiedy miałbym ciężkie obciążenie, może jeden ruch udałoby mi się z łatwością podnieść to ramię, może drugi tak, może czwarty też, ale jeżeli na przykład przy piątym, szóstym, siódmym, ósmym byłoby to bardzo ciężkie, no to wtedy jestem bardzo blisko tego, żeby ciało zinterpretowało następującą sytuację jako to, żeby pojawiły się dodatkowe mięśnie. Bezmyślne machanie sztangą prędzej wybaczy organizm atlety niż osoby, która nie jest jednoznacznie predysponowana do rozwijania masy mięśniowej. Podsumowując cały ten materiał, zbudujesz masę mięśniową. Dokładnie tak. Z tą różnicą, że może to Tobie zająć trochę dłużej niż osobom, które są bardziej do tego predysponowane. Ty musisz wybrać metodę trochę bardziej asekuracyjną. Nie zaniedbać mięśni, które stabilizują Twoją pracę. Każde powtórzenie wykonywać dokładnie. To jest dla Ciebie droga. Jak jesteś hipermobilny, to właśnie dokładne powtórzenia są drogą do tego, żeby przekroczyć swoje naturalne bariery i zmusić ciało do tego, żeby nagle zdobyło dodatkową masę mięśniową. Tym bardziej będzie to imponujące, jeżeli wejściowo masz niski poziom masy mięśniowej. Nawet jak nie widzisz efektów od razu, to Twoje ciało już buduje solidne fundamenty, żeby za niedługo ćwiczyć w bezpieczniejszy sposób, w oparciu o właśnie doświadczenie, które zdobyłeś i wtedy to przełoży się na szybkie efekty, czyli efekty związane z rozwojem masy mięśniowej są za rogiem, jeżeli tylko nie poddasz się w trakcie procesu. Dieta, trening, regeneracja i tutaj muszę nawiązać do pewnego dodatku, jakim jest suplementacja w związku z dzisiejszą premierą wreszcie długo wyczekiwanego naszego suplementu przedtreningowego. Zaglądajcie na stronę zdrowaforma.pl i przez najbliższe 48 godzin, wykorzystując kod POMPA, jakże adekwatny właśnie do tego produktu, Megapump i wiele innych rzeczy, które znajdziecie na naszej stronie, czy też książkę prowadzącą od A do Z po tym, jak budować masę mięśniową, czy też suplementy, które są dodatkiem obok treningu, diety i regeneracji, które są fundamentem, ale suplementy, które pozwalają tym bardziej spotęgować efekty. A ta świeżynka bezpośrednio przekłada się na wzrost pompy treningowej, która w prostej linii prowadzi do tego, żeby efektywniej się regenerować i jeszcze efektywniej ćwiczyć, widząc w lustrze jeszcze bardziej nabrzmiałe mięśnie w trakcie treningu. Do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Cześć!